Witam Cię w kolejnym filmiku. Nie chcę mówić za szybko, ale chciałbym się zmieścić w czasie, dlatego um, dzisiaj będziemy sobie omawiać at, on, in, czyli są to przyimki mm, jakby w terenie. Czyli będziemy w stanie powiedzieć, jak dane rzeczy powiedzieć w terenie. Co to oznacza? Czyli na przykład jesteśmy przy, jesteśmy w, jesteśmy na. Jest bardzo dużo wyjątków a, i to jest jedna z rzeczy, która, z której najbardziej chyba jestem dumny, em, że jestem w stanie powiedzieć e, i mam nadzieję, że ty też będziesz, e, powiedzieć przy ścianie, przy budynku i tak dalej. Spójrzmy na w ogóle jakby teorię, która tutaj jest zamieszczona. Wszystko sobie pozwoliłem napisać. Zatem e, mamy at, <clears throat> oznacza to wszędzie lub przy czymś. Czyli przy danej rzeczy stoimy przy czymś, albo wszędzie. Po prostu jestem na lotnisku, jestem w galerii, jestem w muzeum, cokolwiek. To może być at. E, później mamy on, czyli to oznacza, że jesteśmy na czymś. No więc to jest proste. E, na krześle, na podłodze, yy, nie wiem, e, na ziemi powiedzmy. Jeżeli mamy in, no to to jest w, czyli to jest standard, to ka- każdy, każdy o tym wie. Natomiast mamy tutaj taką dodatkową informację, że jesteśmy ograniczeni, czyli oznacza, że coś nas krępuje dookoła naszego ciała. Więc jeżeli czujemy się skrępowani, ograniczeni, to właśnie wtedy będziemy używać in. No i spójrz sobie tutaj, mamy taki prostokąt <laughs> i teraz powiedzmy, że to jest galeria, że to jest muzeum, cokolwiek. Więc jak to wszystko działa? Jeżeli jesteśmy wszędzie, to tak naprawdę możemy powiedzieć I am at the gallery, powiedzmy. Jesteśmy, jesteśmy w galerii. Następna rzecz to jest przy czymś, czyli też możemy jakby stać przy danym budynku. I to jest wszystko logiczne. Jeżeli jesteśmy on, no również możemy być na galerii, no ale kto nas będzie tam szukał, więc nie możemy traktować angielskiego tak, że te wszystkie przyimki at, on, in, one będą tylko i wyłącznie w konkretnych sytuacjach. Nie. Przedstawię Ci tutaj wszystkie możliwości jakby in, at, on i pokażę Ci logiczne myślenie na to, że zwyczajnie nie będziesz musiał się tego uczyć, czy musiała. In oznacza w, czyli jesteśmy w galerii. No więc tak naprawdę no też możemy powiedzieć I am in the gallery. I to jest jakby jasne. Natomiast mamy tutaj mnóstwo, mnóstwo y, takich, takich przykładów właśnie z in, at, on. No i spójrzmy sobie po kolei. Więc tak, spójrzmy na przykład na in, at, on the shower. Więc jeżeli jesteśmy pod prysznicem, bo my tak mówimy, nie używamy przyimka pod, tylko będziemy używać in. Dlaczego? Ponieważ będziemy skrępowani i będziemy jakby ograniczeni, czyli nasze ciało będzie ograniczone, dlatego będziemy pod prysznicem. Jeżeli, czyli wszystkie jakby in, at, on są możliwe. At the shower będzie oznaczało, że jesteśmy wszędzie. Czyli powiedzmy, że ten no, prysznic to może być sauna, Czyli chodzi o to, że jakby wybiegamy w terenie dalej i dalej, no bo niekoniecznie musi być kabina taka jak powiedzmy, nie wiem, standardowy rozmiar. Może to być sauna, może to być spa, cokolwiek. I właśnie wtedy będziemy stosować at, jak i in. Czy on możemy użyć? No praktycznie jakby tak, ale w książkach tego nie uraczymy, ponieważ nikt nie powie, że coś jest na prysznicu. Jeżeli położymy coś na prysznicu, również będzie on the shower, bo jest to po prostu logiczne. <clears throat> Więc jakby nie uczmy się ramowo, nie uczmy się w ten sposób, że musi być absolutnie in the shower. I um, po y, opowiedzeniu tego y, będę chciał, żebyś y, zobaczyła sobie na, lub zobaczył e, na Google Grafika i tam szukał właśnie tych, czyli to będzie twoja praca domowa, żeby, żeby zobaczyć, czy jest on the street, czy jest in the street, ponieważ tutaj mamy wiele różnic brytyjsko-amerykańskich, ale nie wchodząc w te zasady, jesteśmy bardzo łatwo w stanie to zrozumieć. No i na przykład spójrzmy sobie na kolejne. Czyli twoim zadaniem będzie sobie wejść na Google Grafika i wpisać sobie on the grass, at the grass, in the grass i zobaczysz, że to działa, ponieważ jeżeli wpiszemy in the grass, będzie obrazek, który pokazuje, że jesteśmy ograniczeni, czyli będziemy w, jakby wśród długich traw, powiedzmy, albo wysokich bardziej traw. Jeżeli na przykład chcemy powiedzieć, że chcę hotel przy morzu, czy cokolwiek, czy po prostu jesteśmy nad morzem, powiemy at the sea, ponieważ jesteśmy wszędzie, albo po prostu przy morzu. Jeżeli będziemy on the sea, to będziemy na powierzchni tego morza, czyli wszystko się zgadza, na przykład to mogą być łodzie i również Google Grafika sprawdzamy e, i, i, i sprawdzamy po prostu, czy, czy to rzeczywiście działa. Później mamy in the sea, czyli in the sea to jest w morzu i tutaj też jest ograniczenie, ponieważ woda będzie nas ograniczać. Jeżeli będziemy mieli nogi w piasku, to też będzie właśnie in the desert. Czyli tutaj te wszystkie czerwone, które tutaj zamieściłem, to są przyimki, które my zazwyczaj spotykamy w książkach. <clears throat> Czyli tak nas uczy, tak nas uczy szkoła, natomiast trzeba wyjść dalej, ponieważ no, nikt tego nie będzie pamiętać, no chyba że są po prostu jacyś yy, ekstremiści, którzy, którzy w ten sposób bawią się angielskim. No nie polecam tego robić, bo zwyczajnie pomylimy się i dziwne rzeczy nam wychodzą. Jeżeli będziemy na przykład y, at the sea, no to już mamy, tak, in the sea, wszystko jest jasne. Jeżeli mamy in the rain, znowu będziemy w deszczu, czyli będziemy ograniczeni. Nie możemy być na deszczu, ponieważ jest to niemożliwe, więc te rzeczy, które są niemożliwe, po prostu będziemy wykreślać. Więc przy deszczu i na deszczu jest to po prostu nielogiczne. Tu będziemy ograniczeni, wszystko się zgadza.
Mówiłem już o tym, że y, jakby on the desert y, to jest wyjątek, czyli gdzieś tam wspominałem między innymi na grupie, że on the desert to jest y, wyjątek, tak się nie mówi, kiedyś się tak mówiło w starym angielskim, zostawiamy to. At the desert, jeżeli ktoś powie, na przykład, nie wiem, spojrzymy na mapę i powiemy, że przy tej pustyni coś się znajduje, to właśnie będzie in the desert, e, przepraszam, at the desert, czyli to będzie przy tej, e, przy tej pustyni. Natomiast powiemy in the desert, ponieważ jesteśmy w piachu, więc coś nas ogranicza. E, dach. Jeżeli jesteśmy na dachu, no tutaj absolutnie ciśnie nam się na język. E, on the roof, przy dachu, no też może być przy dachu jakaś szczelina, nie wiem, coś do, um, coś do załatania, no cokolwiek. In the roof też możemy mieć dziurę na przykład w dachu, więc to też jest możliwe. Um, później mamy at the chair, no oczywiście możemy stanąć przy krześle, możemy siedzieć na krześle, jak i możemy być w krześle, ponieważ ma um, jakby te oparcia, czyli te oparcia powodują, że jesteśmy ograniczeni. Tak samo sofa. E, możemy być in the sofa, jeżeli ona ma oparcia, jeżeli jest at the sofa, możemy stać przy, e, stać, czyli tak jak tutaj przy czymś, <clears throat> czyli stoimy przy sofie. Jeżeli jesteśmy on the sofa, no to jesteśmy na sofie, no i wszystko się zgadza. Później mamy z ulicą, tak? Tutaj mamy różnice brytyjsko-amerykańskie, więc generalnie mówimy on the street, możemy powiedzieć at the street i in the street. No i znowu ta sama zasada. In ograniczenie, czyli to może być jakaś alejka. Jeżeli mamy at the street, to jest wielka ulica, jesteśmy na ulicy, jesteśmy wszędzie, możemy być przy, na i tak dalej. On the street, no to właśnie to jest to, czego my się uczymy. Uczymy się również at, no ale tu już są brytyjsko-amerykańskie różnice, tak samo in. Ciężko się w tym połapać, dlatego myślę, że ta, ta zasada na pewno będzie łatwiejsza do przyswojenia. W budynku, jesteśmy w budynku, możemy być przy budynku, możemy być generalnie gdzieś tam na przykład at the company się mówi, tak? Czyli jesteśmy na przykład w jakiejś firmie, at the company powiedzmy. Następnie mamy in the door, czyli jesteśmy w drzwiach, czyli znowu, jeżeli jesteśmy w drzwiach, to oznacza, że jesteśmy ograniczeni, więc wszystko się zgadza i znowu Google Grafika, sprawdzamy i się upewniamy. Jeżeli mamy on the door, możemy być na drzwiach, możemy coś położyć na drzwiach, wszystko zależy od kontekstu. No i at the door, czyli generalnie to jest to, co nas uczą w szkole, stoimy przy drzwiach. Jeżeli y, jesteśmy na przykład ograniczeni, bardzo często my się uczymy takiego zwrotu, jak na przykład, nie wiem, ona nosi <clears throat> kurtkę. Um, Okej, możemy, ale przecież możemy też powiedzieć, że na przykład she is in a jacket, tak? Czyli ona jest w kurtce, ponieważ ta kurtka ją ogranicza e, i, i to nas krępuje, czyli to są dżinsy, to są, nie wiem, to może być czapka, to może być wszystko. E, I też sprawdzamy, na przykład możecie, możesz wejść sobie na przykład na Men in Black, powiedzmy, e, jeżeli znasz ten film, to fajnie, wiesz, o co chodzi, czyli faceci w czerni, czyli w czarnych garniturach.
Mm, hotel. Ta sama historia, czyli jesteśmy wszędzie w hotelu, jesteśmy na hotelu. No jeżeli jesteśmy na dachu, ok, ale w kontekście jednak no nie powiemy, że czekam na hotelu, no chyba że jakaś, nie wiem, romantyczna kolacja kogoś czeka, no to ok. Jeżeli mamy in the hotel, to jest jakby logiczne, jesteśmy w. Tak samo tutaj też sobie powiedzmy wymyśliłem taką historię, że jeżeli mamy niebo, mamy gdzieś tam azot, tlen, jakieś chmury, jeżeli samolot przelatuje powiedzmy na niebie, no to jest ograniczony chmurami, więc też powiemy in the sky, tak samo jak powiemy in the rain, co wcześniej mówiłem. No at the sky, no już nie jest jakby możliwe, no bo przy niebie, tak, mówiąc o tym, co, co widzimy gdzieś tam, wychodząc na zewnątrz, on the sky też tak nie powiemy, więc takie coś nie przejdzie, ponieważ fizycznie nie możemy być na niebie. Jeżeli mamy at the smoke, <clears throat> to będzie przy dymie jakimś papierosowym. On the smoke, no nie jest to możliwe, ponieważ nie jesteśmy w stanie fizycznie na to najść, czy, czy nas depnąć, czy cokolwiek, dlatego będziemy in the smoke, ponieważ będziemy ograniczeni. Jeżeli mamy drzewo, tak samo, czyli jesteśmy in the tree, może oznaczać, że jesteśmy w środku drzewa, czyli w korze powiedzmy, ale również gałęzie nas ograniczają, czyli za każdym razem jak nasze ciało jest ograniczone, stosujemy in. On the tree będzie najbardziej naturalnym, no i at the tree możemy być właściwie na drzewie, na drzewie, czyli jesteśmy wszędzie, ale jesteśmy przy drzewie. In the window tak samo. Tutaj mi się akurat pomyliło, tu powinno być zamiast tego in, no jakiś tam mały błąd, więc będzie in the window i oznacza to, że jesteśmy jakby ograniczeni, tak? Czyli wyglądamy powiedzmy przez okno, jesteśmy ograniczeni, stosujemy in. Jeżeli stoimy przy oknie, czyli przy czymś, tak jak tutaj, no to wtedy mamy at the window. I takie coś na przykład spotkamy w książkach, jak i na przykład, nie wiem, jadąc pociągiem będziemy mieli at the window. On the window też jest możliwe, ale na przykład może być jakiś robal, powiedzmy, na, na oknie i wtedy to też jest logiczne, natomiast my jako człowiek, no nie użyjemy takiego zdania. Mm. Tu jest taka jedna rzecz, o której warto też wspomnieć, czyli wszystkie rzeczy elektroniczne typu radio, internet, telewizja, nie wiem, telefon, tablet, iPad, the speakers, czyli głośniki, to wszystko będzie on. I teraz zasada tego the już tłumaczyłem, więc wiecie, kiedy stosować on the radio, kiedy powiedzieć on radio. Um, on radio, on internet, powiemy, to znaczy mówimy on the internet, ale generalnie the nie stosujemy wtedy, kiedy mamy do czynienia z generalnymi pojęciami, czyli radio jest generalnym pojęciem, internet jest generalnym pojęciem, na przykład negocjacje powiedzmy, podejście do życia, czy coś takiego. Przy tych, przy tego typu rzeczach też możemy stosować the, czyli będzie to świadczyło, że coś jest dla nas konkretne, czyli dla odbiorcy, tak jak wcześniej tłumaczyłem, ale jeżeli wytniemy to the, to po prostu będziemy mówili o generalnym pojęciu, czyli nie konkretnym, ale generalnym pojęciu. No i właściwie to by było na tyle. Wszystko. Um, praktyka polega na tym, że wchodzimy jeszcze raz na Google Grafika i sprawdzamy sobie, czy rzeczywiście te przykłady działają. Jeżeli tak, no to myślę, że, e, że będzie o wiele łatwiej.